Poziom -1 to enigmatyczny poziom poniżej poziomu 0. Opis. Poziom -1 to przypuszczalnie nieskończony korytarz z drzwiami po obu stronach. Poziom ten składa się z pomalowanych na biało ścian i licznych czarnych drzwi. Każde drzwi prowadzą na poziom -2, poziom 0, whiteout lub poziom 2. Wewnątrz tego poziomu nie słychać już szumu z poziomu 0. Zamiast tego można usłyszeć w oddali lekkie dźwięki pianina, których źródło nie jest znane. Im głębiej wchodzisz na ten poziom, tym dźwięk staje się nieco głośniejszy, ale nie wydaje się, żeby był bliżej. Gdy idziesz w głąb korytarzy, twój wzrok wydaje się być bardziej statyczny. W tym czasie przez szum statyczny możesz usłyszeć jakieś stare reklamy z lat 30. Wkrótce twój wzrok staje się czarno-biały z efektem statycznym. Podczas tych wydarzeń widać ludzi w starych garniturach biznesowych, choć ich ludzkie rysy są zupełnie niewidoczne dla oka, widać jedynie ich strój. Można również usłyszeć rozmowy wielu istot, które mieszają się z wcześniejszymi wspomnianymi dźwiękami. Podczas tego wydarzenia na podłodze można znaleźć kałużę wody migdałowej, która kapie z sufitu. Wędrowcy, którzy dotarli tak daleko, zawsze zawracali w tym miejscu. A kiedy to robili, kończyli rozmowę o nieznanej istocie, którą nazywali po prostu Nutricia. Rozpoczną się dalsze eksperymenty w celu zbadania poziomu -1. Poziom ten będzie miał na razie do odwołania wyznaczony poziom trudności klasy 2. Podstawą poziomu -1 jest to, że jest to jeden z najmniejszych poziomów w backroomach, relatywnie, ponieważ wydaje się składać tylko z nieskończonego korytarza. Z tego miejsca można dostać się na poziom pierwszy. Zaleca się zejście na poziom 0, ale jeśli czujesz się szczególnie odważny i masz zapas wody migdałowej, możesz bezpiecznie zejść na poziom drugi whiteout. Zdecydowanie zaleca się, aby nigdy nie schodzić na poziom -2. Bazy, placówki i społeczności. Na tym poziomie nie ma żadnych baz, placówek ani społeczności. Wejścia i wyjścia. Wejścia. Aby wejść, rozbij ścianę na poziomie 0 lub przejdź nocą przez dowolną ciemną ścianę. Ogólnie rzecz biorąc, noclipowanie w dowolnym miejscu w backroomach jest świetnym sposobem na ucieczkę z poziomu z nieznanym wyjściem. Wyjścia. Aby wyjść, wejdź przez jedne z wielu drzwi na poziom -2, poziom 0, whiteout i poziom drugi. Zaleca się wejście na wybrany poziom po znalezieniu drzwi, ponieważ długotrwałe poruszanie się po korytarzach tego poziomu ma nieznane konsekwencje. Hej, z tej strony Vladi. Cieszę się, że zostałaś lub zostałeś do końca kolejnego odcinka. Jeżeli film się spodobał, zostaw łapkę i suba. Dla Ciebie to niewiele, a mi pomoże to w rozwoju kanału i w dotarciu do szerszej publiki. Z góry dziękuję i do usłyszenia w kolejnym odcinku.